Wysiadasz w pięknym otoczeniu śródziemnomorskiej przyrody. Idziesz promenadą Anglików prosto na plac Maseny i no, jako że wyleciałaś z Polski mając lat 23 lub 25, bo nie chciałaś oczywiście tracić czasu na jakieś wypełnianie głupich raportów w korpo, no to wzbudzasz oczywiście zainteresowanie, dlatego że no tutaj młoda dziewczyna, ładna, z gracją, z prezencją, ciekawa świata, jest czymś no, wyjątkowym, dlatego że po pierwsze mało która z tych, które są tutaj na miejscu, potrafi tak zaryzykować, a dwa, że tak jak wspominałem na filmie o politycznej mafii kobiecego świata, ich wymagania są dużo wyższe niż twoje. W takim sensie, że są dużo bardziej zblazowane, dużo więcej chciałyby od razu, mają taką brzydką manierę odrzucania od razu na wstępie wszystkich, którzy nie przyjechali <laughs> Ferrari lub Lamborghini. A ty tej maniery zblazowanej nie masz, więc jeszcze w samolocie ktoś tobą zainteresował się, zaczął jakąś przyjazną rozmowę, może po angielsku, może po francusku. No i teraz zależnie od tego, jak z twoją znajomością języków pociągnęłaś rozmowę dalej lub bliżej. No i tu pojawia się szereg możliwości. Któż cię mógł zagadać? Jeżeli był to mężczyzna młody czy chłopak, no to jemu rozmowa przyszła oczywiście łatwiej, natomiast no, patrząc na niego, czy gdzieś tam z plecakiem przyjechał jako turysta, czy nie wyglądał odpowiednio, no to szacujesz go na jego stan zasobności czy możliwości dużo niżej oczywiście niż gościa z lekką siwizną na brodzie, <laughs> który być może też cię zagadał, ale w inny już sposób i w którym powiedzmy, że też możesz upatrywać jakieś perspektywy, no tylko jak to zweryfikować? Jak pociągnąć temat dalej, żeby móc możliwie największe rozeznanie w szybkim czasie uzyskać? Nie będziesz oczywiście analizować hellingerowskich ustawień <laughs> jego rodziców i kim był jego ojciec i kim była jego matka, bo oczywiście nie masz o tym pojęcia, ani nie dowiesz się tego w najbliższym czasie. Więc to odkładasz na bok. Natomiast pamiętaj, że w momencie, kiedy tam się znajdziesz, Przez prosty mechanizm wczucia możesz mniej więcej podejrzewać, co ci faceci tam czują, przeżywają w sobie w momencie, kiedy na tym lotnisku do ciebie zagadują. Po pierwsze, najważniejsze chyba, poczucie wszechogarniającej, nieznośnej, kującej i dającej się we znaki nudy. Dlatego, że nie wiem, <laughs> fura stoi w garażu, tak? W piwnicy pełno win, domek jest, czy tam po mamie włoskiej, więc ogólnie ustawieni w życiu. Nie wszyscy oczywiście, ale no powiedzmy, że operujemy na tym przykładzie skrajnym, jakimś tam kontrastowym, żeby to było ładnie widać. Czyli ogólnie nudzą się. I oto pojawiasz się ty z innego świata, z innymi zachowaniami, z inną motoryką, z inną mową, z innym body language. Wszystko jest świeże i nowe, więc łatwo ci oczywiście jakieś zainteresowanie wzbudzić wśród nich. I teraz, jak zważyć sobie, czy ten chłopak, czy młodszy, czy ten z tym plecakiem jako turysta, czy ten z tym nieco zblazowany, z tym może nie Bentleyem, no ale <laughs> przynajmniej jakimś dobrym Merolem, który z nich? I tutaj wkraczamy takie zagadnienie takich trzech cech, które ci się pewnie dobrze przypomną z Polski, mianowicie co zrobić z mężczyzną, co do którego widzisz, że nie idzie mu w życiu. No generalnie są trzy możliwości, dlaczego gościowi nie idzie w życiu. Pierwsza możliwość jest taka, że gościu ma po prostu gorszy okres, ma pasmo pecha i jeżeli masz odpowiednio horyzont czasowy, żeby na tego człowieka popatrzeć lub masz dostęp do danych historycznych na jego temat, typu profil na Facebooku, nie wiem, informacje od znajomych, czym ten gościu zajmował się wcześniej i co osiągnął wcześniej w swoim życiu, to łatwo zweryfikujesz, czy to tak naprawdę jest pasmo pecha, czy coś innego jest z nim nie tak. Kolejne dwie rzeczy, które mogą być nie tak. Pierwsza z nich to jest rozproszenie. No to się tyczy przeważnie mężczyzn, którzy są w związkach. Jeżeli jesteś już z mężczyzną i ten człowiek nie odnosi sukcesu, tylko brniecie donikąd, to jest możliwość, że gościu jest rozproszony. Jest rozproszony w takim sensie, że nie jest zogniskowany na swojej męskiej misji, więc jego męska misja dostaje I teraz, żeby z tego wyciągnąć mężczyznę, który ponosi porażki, wystarczy skoncentrować, pozwolić mu skoncentrować się na celu, pomóc mu w tej koncentracji i to załatwi sprawę. Natomiast trzeci powód, dla którego